Cześć, witajcie w kolejnym teście Motogeek. Witajcie w nowym roku, w okresie, w którym na pewno część z Was stawia sobie różne postanowienia. I jestem przekonany, że wśród tych postanowień jest też hasło, że na przykład w tym roku zostanę milionerem. Ja postanowiłem najpierw sprawdzić, jak to jest, jak się jest milionerem, dlatego testuję dla Was limuzynę klasy premium. Jest to BMW 750 Ld. BMW serii 7 według mnie prezentuje się bardzo elegancko. Sylwetka tego samochodu jest bardzo smukła, co nie było takie łatwe dla projektantów, bo samochód liczy ponad 5 metrów długości. A dodatkowo możemy znaleźć tutaj kilka różnych elementów, które dodają sportowego charakteru, tak jak na przykład te imitacje wlotów powietrza, które tutaj mamy pod reflektorami. Reflektory BMW 7 przyciągają wzrok, a oprócz tego są wykonane w technologii laserowej, która bardzo dobrze spisuje się podczas jazdy w nocy, ale o tym opowiem Wam troszeczkę później. Testowany przeze mnie samochód został wyposażony również w pakiet M Performance, ale nie jest to tylko pakiet stylistyczny, jest to również pakiet technologiczny, ponieważ mamy tutaj hamulce właśnie z tego pakietu, dzięki którym naprawdę samochód hamuje rewelacyjnie. Na pewno interesuje Was, co znajdziemy tutaj pod maską w tym samochodzie. Już Wam odpowiadam. W tym samochodzie mam silnik diesla o pojemności 3 litrów. Silnik ten generuje 400 koni mechanicznych, a dodatkowo dysponuje momentem obrotowym 760 Nm. Te dane świadczą o tym, że ten samochód przyspiesza do pierwszej setki po 4,7 sekundy, a prędkość maksymalna została ograniczona elektronicznie do 250 km na godzinę. Dodatkowo mamy tutaj napęd na 4 koła, który szczególnie w taką pogodę spisuje się znakomicie. To wszystko zdecydowanie robi wrażenie, ale najwięcej dzieje się tutaj. Chodźcie ze mną.
To, co się tutaj dzieje, to jest prawdziwa rewelacja. Wszystkie materiały są genialnej jakości, a moją uwagę najbardziej przyciąga ta czarna podsufitka, której jakość jest również niebywała. Oczywiście fotele są bardzo wygodne. Mamy tutaj ogromną ilość miejsca na nogi, na głowę jest też wystarczająco. A do tego mamy tutaj całe centrum zarządzania. Możemy sobie regulować fotel, oparcie i wiele różnych rzeczy. A jak widzicie, na środku mamy tablet. Możemy go sobie wziąć do ręki. Z poziomu tego tabletu możemy sterować wieloma rzeczami. Na przykład możemy zmienić oświetlenie wnętrza. Możemy też włączyć sobie albo wyłączyć lampkę do czytania. Możemy zamknąć wszystkie osłony, jeśli będzie nam za jasno. Oczywiście dzisiaj pozostaniemy przy otwartych. Dodatkowo możemy sterować fotelami, tymi z przodu, z tyłu. Mogę zmienić położenie tego fotela pasażera przede mną, jeśli na przykład będę miał za mało miejsca na nogi. Z tego położenia mogę również zmienić albo ustawić masaż w fotelach. Mogę zmienić właściwości i stopień chłodzenia bądź ogrzewania w klimatyzacji. Możemy sprawdzić, jaki jest obecnie utwór puszczany w radiu, czy też poprzez aplikację typu Spotify. A także widzimy informacje dotyczące jazdy. Jeśli mamy wprowadzony cel, to będziemy wiedzieć, jak długo jeszcze będziemy jechać, zanim dojedziemy do celu. Kiedy będziecie chcieli się zabrać w podróż tym BMW, myślę, że będziecie mogli zabrać naprawdę dużo bagażu, ponieważ bagażnik liczy ponad 500 litrów i jest prostokątnego, regularnego kształtu, dzięki czemu załadunek będzie według mnie całkiem prosty. Dodatkowo próg załadunku nie jest wysoki, dzięki czemu nie będziemy musieli się bardzo namęczyć, żeby włożyć tutaj walizki. Dodatkowo mamy jakieś haczyki na siatki, które się zawsze przydają. I mamy też pojemnik na mniejsze rzeczy, które aktualnie możemy sobie przewozić. Dodatkowo jak chcecie pojechać na narty, to w środku znajdziecie tunel, do którego można spokojnie włożyć narty, także nawet tam spokojnie można jechać. Zapraszam Was za kierownicę. Za kierownicą oczywiście jest równie wygodnie jak na kanapie z tyłu. Mamy tutaj bardzo prosty, a zarazem elegancki design. Według mnie ekran sterowania klimatyzacji, czy cały ten panel jest bardzo wygodny. Możemy tutaj oczywiście sterować samą klimatyzacją, jak też włączyć sobie podgrzewanie foteli, klimatyzowanie foteli, wentylowanie. Możemy też na przykład włączyć sobie jeden z dwóch zapachów perfumowanych.
Dodatkowo wszystkimi funkcjami samochodu sterujemy za pomocą pokrętła iDrive, które w gruncie rzeczy jest bardzo intuicyjne. Możemy bez problemu znaleźć każdą potrzebną opcję w tym samochodzie. Na środku znajdziemy również manetkę do zmiany biegów. Jest to oczywiście automatyczna skrzynia biegów. Działa ona troszeczkę w inny sposób niż w innych markach. Musimy znaleźć przycisk do odblokowania pozycji biegów, a jeśli już zmienimy biegi i chcemy wrócić do parkingu, wystarczy kliknąć przycisk i samochód automatycznie wróci. Przedni fotel oczywiście jest też regulowany w bardzo wielu płaszczyznach. Możemy sobie również włączyć masaż, który jest tutaj bardzo rozbudowany. Jest wiele opcji, którą część ciała chcemy masować. Bardzo zaskakującą mnie rzeczą jest system gestów, który tutaj jest dostępny. Na przykład jeśli chcemy podgłośnić radio, bierzemy palec, sterujemy tutaj. Szczerze Wam powiem, że podczas jazdy jest to naprawdę ciekawe i przydatne. A właśnie, jak ten samochód jeździ? Zobaczmy. Kiedy pierwszy raz wsiadłem do tego samochodu, bardzo się zdziwiłem, że za kierownicą nie czuć tej wielkości. No jak już mówiłem, samochód ma ponad 5 metrów, a podczas prowadzenia tego samochodu można go świetnie wyczuć. Poza tym bardzo dobrze się nim manewruje. Myślę, że ze względu na to, że tylna oś w tym samochodzie jest skrętna. Mamy dostępne trzy tryby jazdy. Myślę, że takim podstawowym jest tryb Comfort, w którym będziemy spędzać najwięcej czasu. Oprócz tego mamy tryb Eco, w którym możemy oszczędzać paliwo, a do wyboru mamy także tryb Sport. W momencie, kiedy zmieniamy tryby jazdy, zmienia nam się sposób, w jaki są wyświetlane informacje na wyświetlaczu przed kierowcą. Oprócz tego mamy do dyspozycji również wyświetlacz Head-Up, który wyświetla się bezpośrednio na szybie, a na nim widać aktualną prędkość, ustawienia tempomatu, ograniczenia prędkości, które obowiązują w danym miejscu. Także sterujemy informacjami z aktywnego tempomatu, w który oczywiście jest wyposażony ten samochód. A dodatkowo, jeśli ustawimy sobie nawigację, to na ekranie head-up będziemy widzieć podstawowe jakieś informacje dotyczące trasy, czyli będziemy wiedzieć, kiedy należy skręcić.
BMW serii 7 w standardzie wyposażone jest w pneumatyczne zawieszenie, które sprawia, że ten samochód jest bardzo komfortowy, ale jednocześnie bardzo dobrze się prowadzi. Jak Wam już wspominałem, pod maską tego egzemplarza znajduje się najmocniejszy silnik diesla o pojemności 3 litrów. Generuje on aż 400 koni i 760 Nm momentu obrotowego, co pozwala nam na powtarzalne przyspieszenie od 0 do setki w okolicach 5 sekund. Dodatkowo samochód może pędzić aż z prędkością 250 km na godzinę. Pewnie zastanawiacie się, ile ten samochód pali, skoro to jest limuzyna, waży ponad 2 tony. I muszę Wam powiedzieć, że to jest moje największe zaskoczenie podczas tego testu, ponieważ przy jeździe generalnie dynamicznej, wiadomo, testowałem ten samochód i na autostradzie, i w mieście, i podczas 1000 kilometrów przejechanych przeze mnie w bardzo mieszanym cyklu, moje średnie spalanie według komputera pokładowego wynosi 9,5 litra. Wydaje mi się, że to jest naprawdę rewelacyjny wynik, jak na taką limuzynę o takich osiągach. Samochód jest też wyposażony w mnóstwo systemów bezpieczeństwa, które bardzo dobrze działają. Oczywiście mamy tutaj system kamer 360 stopni oraz czujniki dookoła samochodu, ale najciekawszym dla mnie jest adaptacyjny tempomat z utrzymaniem pasa jazdy. Dzięki niemu możemy jechać swobodnie na autostradzie z ustaloną przez nas prędkością. Samochód oczywiście będzie dostosowywał prędkość do samochodu, który jedzie przed nami, bądź będzie utrzymywał prędkość, którą chcemy, jeśli tego samochodu nie ma. Ale jeśli włączymy sobie utrzymywanie pasa jazdy, to generalnie nawet nie musimy trzymać kierownicy podczas całej podróży na autostradzie. Do przeniesienia napędu w tym samochodzie służy ośmiobiegowa, automatyczna, dwusprzęgłowa skrzynia biegów. Działa ona bardzo dobrze, jest bardzo płynna i zarazem bardzo szybka. Do limuzyny według mnie pasuje idealnie, ponieważ nie czuć zmian biegów nawet w trybie sportowym. Dzięki czemu szczególnie pasażerowie, którzy jadą na tylnej kanapie, mogą bardzo komfortowo podróżować. Oczywiście jeśli będziemy chcieli, możemy przejść w tryb manualny. Możemy wtedy albo zmieniać biegi za pomocą drążka, albo manetkami, które są za kierownicą. Przyznam szczerze, że ja zbyt często nie korzystałem z tej opcji, ponieważ bardzo podoba mi się tutaj tryb automatyczny. Mówiłem Wam również, że ten samochód jest wyposażony w reflektory, które są wykonane w technologii laserowej.
Dodatkowo w nocy możemy je przełączyć w tryb automatyczny. Muszę powiedzieć, że działają one naprawdę rewelacyjnie, doświetlają nam teren nawet do 500 metrów długości, a jeśli jedziemy za jakimś samochodem, to będą doświetlać ten teren, który nie będzie przeszkadzać kierowcy przed nami, a dzięki temu i on, i my będziemy lepiej widzieć. A jeśli poboczem będzie szedł jakiś pieszy, to któraś z diod, która jest w reflektorze, mignie nam kilka razy na tego pieszego, żebyśmy go zauważyli i dzięki temu bezpiecznie go ominęli. A sam pieszy też nie będzie zaskoczony, że zbliża się samochód. Oczywiście w każdym testowanym przeze mnie samochodzie muszę zwrócić uwagę na nagłośnienie. W tym samochodzie mamy do wyboru kilka wersji. Albo będzie to nagłośnienie firmy Harman Kardon, albo najwyższe możliwe firmy Bowers and Wilkins. W tym samochodzie właśnie mamy to ostatnie, najwyższe możliwe nagłośnienie i działa ono fenomenalnie. Możemy odczuć takie wrażenie, że dźwięk okala nas z każdej strony. Jeśli przeraża Was fakt manewrowania tym bardzo długim samochodem w mieście czy na przykład wąskich parkingach galerii handlowych, z pomocą przychodzi nam system automatycznego parkowania, który działa bardzo dobrze i za pomocą jednego przyciska samochód może nam znaleźć miejsce parkingowe, a następnie automatycznie na nim zaparkować. W samochodzie o tych gabarytach z pomocą przychodzi nam również system kamer 360, dzięki którym przy manewrach parkingowych za pomocą takiego gestu możemy zobaczyć, jak wygląda nasz samochód dookoła. Podsumowując ten test, zacznę od minusów. Myślę, że jednym z nich może być cena tego samochodu, ponieważ startuje ona od około 600 tysięcy złotych. Ten egzemplarz jest wyceniony na ponad 700 tysięcy złotych, a jeśli się postaramy, możemy dobić nawet do 900 tysięcy złotych. Ponadto, jeśli porównamy design tej siódemki do piątki czy też trójki, myślę, że z zewnątrz te samochody są bardzo podobne i niektórym może się to podobać, niektórym nie, aczkolwiek u konkurencji myślę, że jest podobnie. A jeśli miałbym się już czepiać szczegółów, to na pewno zwróciłbym uwagę na ten kluczyk, który z jednej strony ma bardzo dużo ciekawych funkcji, ale z drugiej strony ten wyświetlacz, który tutaj jest, działa z taką szybkością, jak pierwsze smartfony z dotykowym ekranem, które już wiele lat temu przestały istnieć.
Jeśli chodzi o plusy tego samochodu, to na pewno trzeba zwrócić uwagę na to, że to jest bardzo, bardzo komfortowy samochód i jest wyposażony w wiele różnych nowych technologii, dzięki którym jest ten samochód jeszcze bardziej komfortowy, a przede wszystkim bardzo bezpieczny. Dodatkowym plusem tego egzemplarza jest fakt, że jest wyposażony w ten 3-litrowy silnik diesla, dzięki któremu spalanie jest na bardzo przyzwoitym poziomie. Jeśli spodobał się Wam mój film, to standardowo zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Dajcie mi łapkę w górę i podzielcie się w komentarzach swoją opinią na temat tego samochodu. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe. Mam konto na Facebooku i na Instagramie. Możecie tam mnie obserwować i sprawdzać, co aktualnie testuję. Kolejne filmy już niebawem.